Witajcie w Kościelnej Alternatywie. Jestem dzisiaj z Jurkiem. Witaj, Jerzy.
Witaj, Kamila.
I porozmawiamy dzisiaj troszkę o tym, czym jest Kościelna Alternatywa. Więc pierwsze oczywiste pytanie, czym jest Kościelna Alternatywa, Jurku?
Kościelna Alternatywa jest <laughs> próbą ratowania świata wobec procesu sekularyzacji, z którym mamy do czynienia, zwłaszcza bardzo intensywnie od lat 60. XX wieku, czyli odchodzenia ludzi od Boga. Coraz więcej ludzi od Boga próbuje się uzależnić, żyć według własnego pomysłu, nie licząc się z Bogiem. Ten proces to jest proces ogólnoświatowy, powszechny. W Europie on miał bardzo głęboki przebieg, bardzo duże piętno wywarł na Stanach Zjednoczonych Ameryki. W Polsce najmniej odczuwalny, bo Polska była <laughs> poza żelazną kurtyną z silnym, dominującym kościołem katolickim, który miał charakter w dużej mierze konserwatywny. I ten konserwatyzm w Kościele katolickim w dużej mierze bronił nas przed tą sekularyzacją, która miała bardzo silny przebieg na zachodzie Europy i w Stanach Zjednoczonych. Niestety w ostatnich latach, zwłaszcza w ostatnich latach, na ten powszechny proces odchodzenia ludzi od Boga nałożył się, zwłaszcza w Polsce, silny kryzys w Kościele katolickim. I to widzimy, mówią o tym media, mówią krytycy Kościoła katolickiego, ale mówią również ci, którzy zatroskani są o losy Kościoła katolickiego. Ze wszech stron słyszymy o coraz gorszej kondycji Kościoła katolickiego. Także jednym z tych wymiarów jest brak na przykład powołań kapłańskich. Są seminaria zakonne, seminaria diecezjalne, gdzie nie ma ani jednego kandydata, gdzie grozi zamknięcie seminariów, nie ma chętnych do kapłaństwa. To wszystko, ten długotrwały proces sekularyzacji, nakładający się na to w ostatnim czasie kryzys w Kościele katolickim i idący jakby z centrum Kościoła katolickiego, z Watykanu, próba przekształcenia tego Kościoła, który dotychczas tkwił na tych pozycjach konserwatywnych, w bardzo taką religię postępową, tolerancyjną, akceptującą i ekumeniczną, czyli przyjmującą inowierców.
Poczynając od muzułmanów, poprzez obecnie trwa na przykład synod dotyczący Amazonii, ale wiemy, że już następne zmiany są przygotowane w Kościele katolickim, które nie wróżą nic dobrego, które jednoznacznie oznaczają odejście z tych pozycji konserwatywnych, które jakby nie było oparte były na Biblii. To wszystko razem pokazuje, że tak naprawdę grozi nam wszystkim upadek cywilizacji Zachodu, czyli koniec świata, który znaliśmy dotychczas. Świata, który jakby nie było z tym ułomnym chrześcijaństwem, bardzo często z pseudochrześcijaństwem, bo wiemy, że Kościół od IV wieku, ten, który znamy powszechnie jako Kościół rzymski, on w długotrwałym procesie systematycznie odchodził od źródeł biblijnych. Mimo wszystko cywilizacja Zachodu jest szczytem cywilizacji w całym rozwoju ludzkości, jeżeli popatrzymy na to globalnie i poprzez pryzmat całej historii. To właśnie tu, na zachodzie Europy, to właśnie w Stanach, a zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych Ameryki, udało się zapewnić ludziom największą wolność, dobrobyt, swobodę życia, prawda, szczęśliwość. <laughs> Dlatego cały świat dzisiaj emigruje tam, gdzie może, albo do Europy Zachodniej, a zwłaszcza do Stanów Zjednoczonych. Wiesz, są odkąd powstały Stany Zjednoczone, tam uciekali ludzie, którzy szukali wolności, dla których ważna była prawda, wolność, miłość, podstawowe wartości biblijne. No to więc kościelna alternatywa jest próbą odpowiedzenia na to, co widzimy, co dzieje się na naszych oczach.
Mhm. A na czym polega kościelna alternatywa?
Kościelna alternatywa polega na połączeniu trzech zasadniczych elementów. Po pierwsze Biblii, swojego własnego domu albo mieszkania i po trzecie mediów społecznościowych przez internet, czyli smartfon, tablet, komputer. Biblia, czyli podstawowe wartości biblijne, jeżeli chodzi o życie chrześcijańskie, jeżeli chodzi o ten wymiar kościelny, to w Dziejach Apostolskich 2:42 czytamy, że pierwsi uczniowie, którzy uwierzyli, nawrócili się dzięki apostołom i uwierzyli w Jezusa, cechowały ich cztery elementy. Trwali w nauce apostołów, czyli Słuchali nauki apostołów, która później została spisana i którą stanowi Nowy Testament, oczywiście na podłożu Starego Przymierza, czyli Starego Testamentu, tworząc integracyjno jedno przesłanie biblijne jako Boże objawienie. I tam zapisano, że cztery elementy charakteryzowały tych pierwszych uczniów Jezusa. Właśnie trwanie Biblia, trwanie w nauce apostołów, po drugie trwali we wspólnocie, gromadzili się razem, głównie w domu, nawet codziennie, nie tylko raz w tygodniu, raz na <laughs> miesiąc, ale codziennie. Jak mieli możliwość na początku również świątyni, bo przecież byli Żydami w Jerozolimie, więc gromadzili się w świątyni, bo wcześniej tam chodzili. Później, kiedy wybuchło prześladowanie, już pozostały tylko domy, tudzież inne ustronne, bezpieczne miejsca. Drugi element, który ich charakteryzował, to wspólna modlitwa oczywiście, no i łamanie chleba, które później zostało nazwane, które odbywało się w trakcie wspólnego posiłku, wieczerzy, łamanie chleba, które zostało nazwane Wieczerzą Pańską. Ot cała tajemnica tego, co na początku, co charakteryzowało pierwszych uczniów Jezusa. Na tym polegał pierwszy Kościół w Jerozolimie. Dzisiaj mamy po różnych doświadczeniach, proponujemy powrócić do tej pierwotnej, bardzo prostej formy. No, prościej już nie można, prawda? Jeżeli ktoś nie może chodzić do kościoła instytucjonalnego, hierarchicznego z różnych powodów, prawda? No, człowiek jest wolny, nie nakażemy mu, żeby wierzył w to, co my chcemy, żeby wierzył, albo żeby chodził tam, gdzie sobie tego życzymy. Byłoby to absurdem, bezsensem. To systemy totalitarne tym się charakteryzują. Natomiast ludzie wolni dbają o swoją wolność i szanują wolność innych. Więc musimy szanować wolność, przede wszystkim wolność wyznania, wolność oddawania czci Bogu tak, jak każdy uznaje za słuszne. Proponujemy jako uczniowie Jezusa Chrystusa, którzy narodzili się na nowo z ducha, z wody i z ducha, powrócić do tych podstaw, do tych pierwotnych wzorców.
Jeżeli nie możesz chodzić do kościoła, to zaproś Kościół do swojego domu. Robimy to z żoną tak długo, jak jesteśmy małżeństwem, od przeszło 23 lat, a tak naprawdę to ja nauczyłem się tej metody od księdza Franciszka Blachnickiego. Kiedy w 1982 roku po raz pierwszy pojechałem na rekolekcje oazowe i tam poznałem tak zwane grupy dzielenia. I od tamtego momentu dokładnie w czymś takim funkcjonowałem. Dzięki temu przetrwałem, nie utraciłem wiary mimo różnych kolejów i różnych wydarzeń, i różnych doświadczeń w życiu. Nie straciłem wiary, zachowałem wiarę, a dzisiaj mogę jeszcze w jakiś sposób usłużyć innym, zachęcić innych do tego, żeby nie odpuszczali, że Bóg jest, że Biblia jest Jego księgą, Jego objawieniem. Biblia jest prawdą, jest księgą, z której niewątpliwie możemy nauczyć się mądrości. No i dzisiaj mamy do dyspozycji w niepowtarzalnym sposób jeszcze, wydaje się, w miarę wolne media społecznościowe przez internet. Czyli my uruchamiamy z naszej strony stronę internetową, będzie w najbliższym czasie na niej blog, inne do tego dołączone komunikatory. Od dzisiaj zaczyna, od 20 października zaczyna funkcjonować kanał na YouTubie, konta na Facebooku, na Twitterze. Wszystko to możemy używać do komunikowania się, do zachęty i do wspólnego budowania się. Więcej szczegółów, no to już na specjalnym spotkaniu.
Mhm, dziękuję. A czy chciałbyś jeszcze coś dodać na koniec?
Chciałbym tym osobom, które szukają Boga, które kochają Jezusa, powiedzieć, że nawet jeżeli przeżyły negatywne doświadczenia związane z Kościołem, bo w Kościele zawsze są ludzie, tam gdzie są ludzie, są problemy, żeby nie zniechęcali się, żeby spróbowali rozpocząć od nowa. Ja wielokrotnie zaczynałem od nowa. Jeżeli przyjdziesz do Jezusa, On uzdrowi twoje zranienia.
całą sferę emocjonalną. Także z Jezusem wiem, że to jest możliwe. Mimo trudnych doświadczeń, mimo zranień ze strony wielu ludzi, jesteś w stanie dalej funkcjonować. Pamiętasz o tym, natomiast nie obciąża cię to, tak? Nie powoduje <clears throat> to twoich jakiegoś wzburzenia emocjonalnego. Jesteś w stanie normalnie dalej funkcjonować. Jest to możliwe <clears throat> tylko z Jezusem Chrystusem, który ma moc uzdrawiania naszego wnętrza i umacniania nas przez swojego ducha, którego daje i który w nas działa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. I tym apelem, w którym jest piękna obietnica, żegnamy się z Wami i zapraszamy wkrótce. Dzięki, cześć. Dzięki.
Dziękuję.